ISIS trzęsie gaciami po tym, jak tajemniczy snajper zabił trzech wysoko postawionych bojowników w ciągu 10 dni. Do ataków doszło w Libii, w mieście Sirte. Post na Twitterze zamieszczony przez Daniel Raineri pokazuje miejsca, w których doszło do ataku. Nie wiadomo, czy snajper działa w pojedynkę, czy jest to grupa doskonałych strzelców. 13 stycznia pierwszą ofiarą snajpera był sudański oficjer. Został zastrzelony przed lokalnym szpitalem. 19 stycznia inny lider ISIS został zastrzelony niedaleko swojego domu. Ostatni atak miał miejsce 23 stycznia i zginął w nim dowódca ISIS z południowej Libii. Okazuje się, że wielu mieszkańców miasta kibicuje snajperowi, jako że nie wszyscy popierają zmianę władzy, do jakiej doszło w miejscu ich zamieszkania. Ludzie prześcigają się w teoriach dotyczących tajemniczego snajpera. Może jest on amerykańskim żołnierzem, a może lokalnym wojownikiem, a może snajperem, który ostro trenował podczas powstań przeciwko Gaddafiemu. ISIS schwytało i zabiło już kilka osób w związku z atakami snajpera. Strach przed nim jednak wciąż trwa.